Cześć! Dziś pogadamy o alimentach, ale od nieco innej strony. No dobra, może na początku, żeby zobrazować Wam, o co w ogóle chodzi, krótki opis sytuacji. Generalnie sprawa wygląda tak. Syn Zdzisława i Grażyny, Seba, skończył technikum, weźmie na przykład technikum fryzjerstwa i zaraz po nim rozpoczął pracę w wyuczonym zawodzie. Niemniej jednak marzeniem Seby zawsze było studiowanie archeologii i pomimo tego, że pracował już na pełny etat, postanowił wybrać się na studia zaoczne. Jak wiadomo, te studia zaoczne nie kosztują mało, więc pomimo tego, że Seba pracował już na pełen etat, przez cały okres trwania studiów musiał on otrzymywać alimenty od ojca, Zdzisława. Seba jednak nie był najlepszym studentem. Generalnie mówiąc, szło mu bardzo, bardzo słabo. No i właśnie w związku z tym Zdzisław był generalnie trochę zdenerwowany. No bo skoro jego syn ma już wyuczony zawód, pracuje na pełen etat, a jednocześnie studiuje i na tych studiach idzie mu beznadziejnie, to właściwie dlaczego on nadal ma mu płacić alimenty? Dlatego też Zdzisław zdecydował się wystąpić do sądu o uchylenie obowiązku alimentacyjnego. A teraz uwaga, jak zakończyła się ta sprawa? No, nie najlepiej dla Zdzisława, ale cudownie dla Seby. Zarówno bowiem sądy pierwszej, jak i drugiej instancji orzekły, że Zdzisław ma nadal płacić alimenty na rzecz Seby, pomimo jego złych wyników, i ewentualnie liczyć, że wyrzucą go ze studiów. Zdzisław się jednak nie poddał, był bardzo zdeterminowany. I co? I jego sprawa trafiła do Sądu Najwyższego. Ogarniacie? Sprawa trafiła do Sądu Najwyższego? Wiecie, jak trzeba się namęczyć, żeby cokolwiek tam trafiło? Generalnie bardzo. Ale do rzeczy. I co orzekł Sąd Najwyższy? Sąd Najwyższy wydał w tej sprawie bardzo przełomowy wyrok. Orzekł bowiem, że należyte przygotowanie dziecka do przyszłej pracy zawodowej może także obejmować studia wyższe, jeżeli uzdolnienia dziecka, jego ambicje i wytrwałość okażą się wystarczające do tego, ażeby studia te nie tylko rozpocząć, ale i kontynuować i pomyślnie zakończyć. Zaktualizowany przez podjęcie studiów obowiązek alimentacyjny rodziców może jednak ustać w razie braku pozytywnych wyników studiów. Tak jak powiedziałam na początku, tezę tę należy uznać za przełomową. Po pierwsze dlatego, że tego rodzaju myśl w polskim orzecznictwie została w ogóle po raz pierwszy wypowiedziana. Po drugie dlatego, że do tej pory, oczywiście w dużym uproszczeniu, w polskim orzecznictwie dominowała myśl, że jeżeli tylko dziecko chce się uczyć, a rodzic ma możliwości finansowe, by mu w tym pomóc, to powinien to zrobić.
Problem jednak polega na tym, że dawniej mało które dziecko decydowało się na to, żeby pójść na studia i studia były generalnie czymś wow. Obecnie jednak sprawa się zmieniła, bo właściwie dziewięćdziesiąt procent uczniów albo przynajmniej znaczna część decyduje się studia zrobić. No dobra, ale co właściwie wynika nam z tej tezy? Sąd Najwyższy wskazuje, że zachodzi istotna korelacja między otrzymywanymi środkami finansowymi a sposobem ich wykorzystania. W sytuacji, w której mamy bowiem do czynienia z osobą dorosłą, a jednocześnie uprawnioną do alimentów, no i w Polsce zazwyczaj studenci to osoby dorosłe, wskazuje się, że utrzymanie dziecka za pomocą alimentów nie stanowi bowiem celu samego w sobie. Alimenty jako źródło utrzymania mają dziecku pomóc odpowiednio przygotować go do pracy, po pierwsze dla dobra społeczeństwa, po drugie odpowiednio do jego uzdolnień. Jeżeli zatem dziecko nie wykorzystuje możliwości, jaką na skutek alimentów otrzymało, to jest ma gdzieś, że dostało środki finansowe, które umożliwiają mu dalszy rozwój, no i na przykład co chwilę dostaje dwóje z egzaminów, notorycznie nie pojawia się na zajęciach, a na studiach właściwie to nawet jego grupa nie wie, że studiuje, no to należy podać w wątpliwość sens utrzymywania takiego dziecka przez kilka kolejnych lat studiów. Chodzi zatem o to, że w przypadku dorosłych studiujących dzieci odpowiedzialność za otrzymywane środki finansowe, a właściwie za prawidłowy sposób ich wykorzystania, ciąży niejako na ich samych. Powyższe pozwala zatem wywnioskować, że sam fakt podejmowania nauki na studiach nie jest równoznaczny z koniecznością uzyskiwania alimentów. A zatem jeszcze raz, z prawniczego na normalne. Sąd Najwyższy powiedział tym orzeczeniem wprost. Człowieku, jeśli nie chce Ci się uczyć i przez to nie wykorzystujesz szansy, jaką otrzymałeś, to idź do pracy. Pamiętajmy bowiem, że po drugiej stronie stoi ta osoba, która alimenty musi płacić i nie zawsze ci płacący alimenty to ci źli. Nierzadko w przypadku naszej dorosłości te alimenty będą stanowić duże kwoty, w związku z czym dla tej osoby, która zobligowana jest je płacić, to może być co miesiąc duże wyrzeczenie. I wiecie, nie wiem jak dla Was, ale dla mnie wydaje się to całkiem sensowne. Generalnie chętnie zapoznam się z Waszym zdaniem, jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek zdecyduje się skomentować jakikolwiek mój film. Ale powracając. I to, co teraz powiem, jest bardzo ważne. Oczywiście do zmniejszenia czy też uchylenia obowiązku alimentacyjnego nie dojdzie w przypadku incydentalnych potknięć uprawnionego, czyli w naszym przypadku tego studenta. Jeżeli bowiem dojdzie nawet do tego, że będzie on miał warunek, ale wciąż walczy on o te studia i naprawdę się stara, to nie możemy z pewnością powiedzieć, że on ma to gdzieś. Brak pozytywnych wyników w nauce musi być bowiem długotrwały i rażący. Co więcej, powinien być także względnie obiektywnie mierzalny. Co mam na myśli? Chodzi o to, że samo subiektywne odczucie zobowiązanego do zapłaty alimentów, czyli naszego rodzica, o tym, że jakiś student nie osiąga pozytywnych wyników w nauce, jeszcze nie wystarczy do uchylenia obowiązku alimentacyjnego. No bo na przykład dla Zdziska złym, złymi wynikami w nauce w przypadku Seby może być to, że dostaje on same truje, ale na trójach przecież pięknie studia kończymy. Każdorazowo bowiem te sprawy jako no, niezwykle delikatne będą wymagały szczegółowej analizy sądu i to w szczególności na tle jej wszystkich okoliczności faktycznych. No bo nawet jeżeli okaże się, że Seba rzeczywiście na uczelni pojawił się tylko dwa razy w ciągu semestru, to może się też okazać, że to jego postępowanie nie było zawinione, bo na przykład Seba ciężko chorował i cały semestr niemalże spędził, spędził w szpitalu. I tak też w naszym przypadku, o ile Seba rzeczywiście nie zlewał swoich studiów poprzez właśnie notoryczne nieobecności na zajęciach, o tyle Zdzisław będzie musiał się solidnie namęczyć, żeby udowodnić, że Seba na te alimenty w rzeczywistości nie zasługuje, dlatego że tych pieniędzy nie wykorzystuje w sposób prawidłowy. Żeby jednak nie trzymać Was w niepewności, dodam, że w tym prawdziwym życiu Sąd Najwyższy, pomimo że wydał takie, a nie inne orzeczenie, jednocześnie utrzymał obowiązek alimentacyjny, czyli kazał wciąż Zdzisławowi płacić te alimenty na rzecz Seby, bo po stronie Seby nie zauważył tego właśnie rażącego postępowania. Jak widzicie, prawo ewoluuje wraz ze społeczeństwem. Im więcej osób decyduje się iść na studia, tym częściej tego rodzaju problemy mogą się pojawiać. A prawo będzie musiało nauczyć się z nimi radzić. Ciekawe, co? Dla mnie generalnie bardzo interesujące. Ja na co dzień mam do czynienia bardzo dużo ze sprawami alimentacyjnymi i nie ukrywam, że jestem ich taką trochę psychofanką. Także wybaczcie moją nienormalną może trochę ekscytację. No dobra, z mojej strony to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś ciekawego albo że rozwiałam jakieś Wasze wątpliwości. I cóż, widzimy się za tydzień. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia.